Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, teraz odcinek z poszukiwań na plaży z wykrywaczem. Mam Deusa oczywiście. Equinoxa w sumie ani razu jeszcze nie używałem, ani w wodzie nie byłem na sito. Chociaż dzisiaj warunki by sprzyjały, bo jest mała fala, piękna pogoda. Nie wieje, jest o wiele cieplej. Idę na to samo miejsce, gdzie byłem poprzednio dwa razy, ponieważ za pierwszym razem trafiłem śmieci, ale sygnały były, więc dobrze. Wczoraj trafiłem ten srebrny pierścionek plus tą srebrną łyżeczkę. Chcę to miejsce przechodzić dokładnie, ponieważ za kilka dni może to miejsce być zasypane piachem, więc chcę go dokładnie tutaj spenetrować. Na pewno będą sygnały. Dzisiaj pogoda mi sprzyja, ponieważ tutaj wszędzie da się kopać, nie jest zamarznięte. A jak widzicie, duży, duży teren do przejścia pomiędzy tymi kamieniami. Będę sobie chodził tiptoczkami, drobnymi krokami od wydm aż do morza. I tak to wszystko wygląda. Pogoda znów piękna, udało mi się. No i co? Uzbrajam się w sprzęt, idę szukać i miejmy nadzieję, że będzie jakiś super strzał. O, jak tu grząsko, powiem wam. Patrzcie. Zapada się, ale to dobrze, będzie można kopać. Więc teren mam dosyć duży. No i zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Ładna pogoda, naprawdę powiem wam, udało mi się. Tutaj niby zamarznięte, ale wydaje mi się, że będzie się dało wbić łopaty. I dalej są tutaj sygnały. Tak jak myślałem, już trzy to są obciążniki, jak mi znajomy powiedział, do sieci rybackich ołowiane. Plus tam trochę złomu żelaznego. Więc jak są sygnały takie, to i mogą być ładne sygnały z ładnymi rzeczami. Jak na razie nic z metali kolorowych ciekawego, tylko tamten ołów. No i żelastwo się pojawia. Ale w sumie cały czas jakieś sygnały są. Więc zobaczymy, czy mi się dzisiaj poszczęści, czy nie. Na razie chodzę tutaj pod samymi wydmami. Potem będę chodził tam. W tej we w te fajnie, nie ma aż tyle wody. No i trafił mi się pocisk miedziany. No więc już jak są takie sygnały kolorowe, to i złoto, i srebro może być, i moneta. Wszystko po prostu. Tutaj, gdzie wczoraj była woda i teraz nie ma, jest pierwszy sygnał. Przyszedłem już tam spod wydm, nic nie było. Wracam w tamtą stronę teraz. Będę tak chodził w tej we w te, w tej we w te. No i zobaczcie, 1 złoty. Jest dużo patyny, ale wyczyści się go i wróci do obiegu. O, więc zaczyna się powolutku coś dziać. A jestem już tu trzeci raz.
Znowu sygnał kolorowy. Cały czas tutaj są sygnały i klucz. Miedziany klucz. Dobrze będzie do złomu. Za każdym wypadem zbiera się tego złomu trochę. Ale najważniejsze, że są sygnały. A tak sobie powolutku idę, a patrzcie, jaki mam duży teren do przejścia. I cyk, kolejny ładny sygnał, mówię wam. Aż się nie spodziewałem, że aż tyle sygnałów tu będzie. I druga złotóweczka. Też stara, ale jara, wyczyści się i będzie. Fajnie. No ciekawe, co ten dzień przyniesie. Co uda mi się najlepszego dzisiaj znaleźć. Może jakieś złoto, srebro. <laughs> Jest kolejny sygnał i kolejna moneta. Też stara, widać długo tu leży. Współczesne 20 groszy. No ale jest, fajnie. <laughs> Powiem wam, super, super. A taki kawałeczek i tyle sygnałów. Ciekawe, co dalej będzie. Patrzcie, jaki kolor wody się zrobił. Można by przypuszczać, że to jakieś żelazo tutaj kopałem, ale nie. Znowu moneta. Jaka to jest? 5 groszy współczesne. No więc fajnie. Ale ładnie to wygląda. Zobaczcie, tu taka woda przejrzysta, a tu nagle taka ruda plama. Kolejny sygnał z wody. Ładny sygnał. I kolejna moneta. Tym razem 10 zł z PRL-u. 1975, 6, 6 chyba. I tutaj jest Bolesław Prus chyba to jest. Oj, nawet nie wiem. <laughs> Ale powiem wam fajnie. Dużo sygnałów. Liczę na coś lepszego. Teraz łuska od Mausera. Leżała na wierzchu na tych kamykach. Patrzcie, jakie głazy tu wypłukane są. To jest już najniższa warstwa plaży. No jest trochę sygnałów, tam nie kręciłem, nie pokazywałem. Jakieś pociski, jakiś szmelc w sumie. No ale cały czas są sygnały, więc jest ok. Po łusce od Mausera kolejny sygnał też na wierzchu. Kawałek łuski od pepeszy. No już zbita sponka, wszystko. <laughs> No, tyle tu sygnałów. I założę się, że jakbym jeszcze przyszedł przez kolejne kilka dni, to jeszcze byłyby sygnały. No tylko żeby coś fajnego wpadło. No ale jeszcze dużo chodzenia przede mną. Dużo już przeszedłem. No w sumie połowę można powiedzieć, tam gdzie zacząłem. Ale dopiero <laughs> przyszedłem tutaj, tam jeszcze nie chodziłem. Pod wydmą byłem. Jeszcze tu mam do przejścia. O! Kupa chodzenia jeszcze przede mną. No i jest 20 groszy kolejna moneta.
Więc gra gitarka. I takie sygnały się trafiają. Taki ciężki kawałek złomu, ale widać, że to współczesna jakaś rura jest, czy coś takiego. Dobrze, też się to wybierze i będzie git. Jest kolejna łuska od Pepeszy. Też ze zbitą spłonką. Kolejny sygnał, kolorowy. I jest monetka. Kolejna sztuka. 1 grosz współczesny. Jest grosik. No i powiem wam, mam coś fajnego. Idę to przepłukać wodą teraz. Grząsko tu strasznie, bo tu stała woda. Jak widzicie. Patrzcie. Jaka krągłość. Już ją mam na palcu. <laughs> Zobaczcie. Sreberko będzie. Tak, sreberko. <laughs> Piękna obrączka srebrna. Nie jest aż taka stara, bo widzę, że nie jest aż tak spatynowiała. Tu z wierzchu, ale w środku jest spatynowiała. Super, super. Dobra. Kopię dalej. <laughs> Morda się cieszy. Idę jakąś przerwę zrobić, coś się napić. Ale już jest sreberko. <laughs> Można powiedzieć, że z trzech wypadów dwa wypady jak na razie ze srebrem. Ale powiem wam, że jeszcze tutaj muszę przejść tam do końca. Potem jeszcze w tamtą stronę. Więc troszkę chodzenia jeszcze mam. Przeszedłem tutaj z drugiej strony. Tu na koniec. No i złotóweczka. Już prawie wyczyszczona. <laughs> Więc spoko, ale widać, że też trochę tu leżała. A jeszcze troszkę pochodzę na pewno. Idę teraz tam. I kolejna monetka. Też współczesna, 10 groszy. No jest dzisiaj trochę tych monet. Ostatnio tyle nie było. I kolejna monetka. Ale małe nominały coś znajduję. Największe to złotówka. A to 10 groszy współczesne. Chodziłem cały czas na programie Pitch. Zmieniłem teraz na Deus Szybki. No jest monetka, 5 zł. Pyryly.
Już powoli będę kończył. Kolejny raz jestem zadowolony z dzisiejszego wypadu. Chodziłem na programie Pitch. Jutro tam idę i będę chodził na innym programie. Wydaje mi się, że na pewno będą sygnały, każdy program inny. No i też udało mi się dzisiaj uszczelić sreberko, jakieś monety i PRL i współczesne, ale to już zobaczcie sami, co mi się udało trafić. Jest tego trochę. Tutaj ołów, jak mi znajomy mówił, od sieci rybackich. Klucz, pewnie z miedzi. Monet. Ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. I tu, nie wiem, 4 złote jest, jakieś dwie monety z PRL-u. Wiadomo, trochę śmieci, ale to wszystko zabieram, żeby czyścić plażę. Troszkę łusek plus pocisków, a to jakieś blaszki miedziane. No i najładniejsze znalezisko to ta oto obrączka. Sreberko to jest. Jeszcze nie patrzyłem, czy ma punca, ale widać, że to jest srebro i sygnał też na srebro. Więc tak to wszystko wygląda. Jak się chodzi któryś raz w tym samym miejscu i jest jeszcze tyle sygnałów, to na pewno jeszcze są tam sygnały. No i oczywiście mogą być super rzeczy też, więc warto iść. Więc tak jak mówię, jutro idę, ale będę chodził na innym programie, na Deusie, więc czas pokaże, co uda mi się znaleźć. Pogoda mi się cały czas udaje, piękna pogoda. Chociaż troszkę wieje nieraz, wiadomo, ale jestem ciepło ubrany. Mam na sobie bechatkę z podpinką, więc nie jest mi zimno. A poza tym jak się człowiek rusza, to zimno nie jest. Dobra, wielkie dzięki, że obejrzeliście ten odcinek. Pozdrawiam was serdecznie i do następnego. Piona, cześć!